Cześć, cześć! W dzisiejszym odcinku postaram się mniej więcej wytłumaczyć, o co chodzi w ostrej niewydolności serca. Ostra niewydolność serca to troszkę jak przewlekła niewydolność serca, która pojawia się nagle z bardzo dużym nasileniem objawów. Te objawy mogą szybko narastać albo narastać wolniej, ale jednak stopniowo być coraz gorzej. W przypadku szybkiego narastania objawów przyczyną może być ostry zespół wieńcowy i niewydolność serca wynikająca ze zmniejszenia kurczliwości niedokrwionego mięśnia sercowego. Przełom nadciśnieniowy, czyli ogromny wzrost ciśnienia tętniczego na obwodzie, czyli afterload, to ciśnienie następcze dla właśnie serca komory lewej będzie tak duże, że po prostu nagle no, będzie niewydolna, nie będzie w stanie wydolnie przepompowywać krwi. Albo na przykład arytmia, ale może być też dużo innych poważnych po- problemów, które do tej ostrej niewydolności serca mogą prowadzić. Na przykład zatorowość płucna, tamponada serca, rozwarstwienie aorty i inne ostre stany związane z aortą, kardiomiopatia połogowa, czy też kardiomiopatia Takotsubo, czyli to jest kardiomiopatia wywoływana stresem, emocjami, która troszkę przypomina i często jest mylona z zawałem mięśnia sercowego, jednak nie odnajdujemy wtedy żadnych zmian w naczyniach wieńcowych, lecz widzimy jakieś lokalne osłabienia kurczliwości mięśnia sercowego. Czy też odma opłucnowa prężna, która stopniowo zwiększa ciśnienie w klatce piersiowej. Wszystkie te rzeczy mogą prowadzić do szybkiego narastania niewydolności serca. Natomiast nieco wolniej mogą te objawy narastać w przypadku zakażeń, jakichś zaburzeń metabolicznych, hormonalnych, szczególnie zaburzeń hormonów tarczycy, czy też przewodnienia, nadciśnienia płucnego, czyli zwiększonego oporu dla właśnie prawej komory, czy też zespołu dużego rzutu, gdzie pomimo niewydolności serca ten rzut jest dosyć wysoki. Tutaj szczególnie stany z-, związane ze zwiększonym pobudzeniem układu współczulnego, takie jak nadczynność tarczycy na przykład, czy zaostrzenia przewlekłej niewydolności serca u pacjentów, które mogą być wywoływane przez tysiące różnych czynników. Część czynników to są takie same, które mogą prowadzić do ostrej niewydolności serca, zaostrzając przewlekłą niewydolność serca, jak arytmię, wysokie ciśnienie, ostry zespół wieńcowy, czy też powiedzmy zaprzestanie przyjmowania leków, na przykład diuretyków, które są niesamowicie ważne w kontroli objawów. No właśnie, ale jakie są objawy ostrej niewydolności serca? I to troszkę jak z przewlekłą niewydolnością serca, tylko objawy pojawiają się szybko i są dosyć mocne. W przypadku niewydolności dotyczącej lewej komory zastój najbardziej będzie dotyczył tego obszaru, z którego krew spływa do lewej komory, czyli po prostu krążenia płucnego i przez zwiększone właśnie ciśnienie hydrostatyczne w naczyniach w krążeniu płucnym dochodzi do przesięków płynów właśnie z krwi do, do płuc i może doprowadzić to do obrzęku płuc, duszności, przyspieszonego oddechu, czy też ortopnoe, takiego objawu, gdzie pacjent nie może leżeć na płasko, bo się dusi, czuje duszność, dlatego wtedy pacjent musi no, na siedząco siedzieć, czy też trzeszczenie u podstawy płuc właśnie związane z tym przewodnieniem, z, tych, z tym właśnie obrzękiem płuc. U podstawy najczęściej słyszana, a w przypadku obrzęku tak naprawdę ponad połowa płuc cała jest objęta takimi trzeszczeniami, zmianami osłuchowymi. W przypadku niewydolności prawokomorowej, no tam gdzie jest zwiększone ciśnienie, zwiększone, nie może spłynąć krew, no nie może spłynąć z obwodu do prawej komory, bo prawa komora niewydolnie przepompowuje, czyli objawy zastoju będą widoczne na obwodzie, takie jak obrzęki obwodowe, ciastowate, tak? Mówimy, że u pacjenta szczególnie zależy, bo u pacjenta leżącego szczególnie one są widoczne w okolicy krzyżowej, w przypadku pacjenta chodzącego na nogach i wtedy właśnie jak uciśniemy palcem stopę, no to może dziurka pozostać właśnie przy takim obrzęku tak zwanym ciastowatym, czy też powiększenie wątroby, narządów miąższowych, płynu w opłucnej, w otrzewnej, czy też nadmierne wypełnienie żył szyjnych. To są takie objawy wynikające z tej niewydolności prawokomorowej. W ostrej niewydolności serca to, co nas też najbardziej martwi, to jest hipoperfuzja obwodowa, czyli zmniejszony przepływ krwi przez tkanki na obwodzie i wynikająca z tego na przykład łatwa męczliwość, senność, splątanie, blada, chłodna skóra, czy też sinica na obwodzie, tętno nitkowate, czyli takie cienkie, słabe, zmniejszone ciśnienie, czy też skąpomocz wynikający z niedokrwienia właśnie nerek. Oprócz tego wszystkiego jeszcze dodatkowo mogą być obecne objawy choroby podstawowej, która tą ostrą niewydolność serca wywołała, na przykład zatorowość płucna, tak? Czy też objawy właśnie wtedy zakrzepicy żył głębokich obecne u pacjenta, czy właśnie bardzo nasilona ta duszność, czy też jeszcze bóle właśnie opłucnowe w przypadku zatorowości, czy w ostrym zespole wieńcowe bóle stenokardialne. No wszystko zależy od tego, co wywołało ostrą niewydolność serca, dlatego ciężko powiedzieć wprost, że to robimy tak, tak i tak, no bo są różne przyczyny, a w wyniku tego też różny przebieg i te podstawowe profile pacjentów z ostrą niewydolnością serca, to zadajemy sobie dwa pytania. Pierwsze, czy jest hipoperfuzja obwodowa, czyli czy nie leci na obwód krew tak jak powinna, a drugie pytanie to, czy są cechy zastoju. I w przypadku, jeżeli nie ma hipoperfuzji, a są cechy zastoju, Znaczy pytamy, czy są cechy zastoju, czyli cechy zastoju albo na obwodzie obrzęki, albo w krążeniu płucnym obrzęk płuc, czy trzeszczenia u podstawy w płucach. Dzielimy pacjentów właśnie na przykład, jeżeli nie ma ani hipoperfuzji, ani cech zastoju, to mówimy, że pacjent jest ciepły i suchy. Ciepły, ponieważ jest przepływ na obwodzie, nie ma hipoperfuzji, i suchy, ponieważ jakby no nie ma, nie ma tych cech przewodnienia, zastoju, czyli nie ma trzeszczeń w płucach, nie ma obrzęków na obwodzie. W przypadku, jeżeli cechy zastoju są, a jest perfuzja obwodowa prawidłowa, to jest to ciepły pacjent, ale to jest pacjent mokry. W przypadku obecności i hipoperfuzji, i zastoju nie ma, to jest to pacjent zimny, ponieważ właśnie kojarzcie sobie zimne, chłodne kończyny wynikające z hipoperfuzji, a suchy, no bo ponieważ nie gromadzi się płyn. Lub może być zimny i mokry, kiedy współwystępuje hipoperfuzja obwodowa z cechami zastoju. I dzieląc pacjentów z ostrą niewydolnością serca na te cztery grupy, potem ta każda z tych grup troszkę inaczej jest leczona, inne jest nasze postępowanie, dlatego ciepły, suchy, mokry i tak dalej. Zapamiętajcie sobie, bo jeszcze wrócimy do tego slajdu i go znacząco rozwiniemy. Też właśnie ta ostra niewydolność serca może mieć różny przebieg. Przede wszystkim jako takie nasilenie, dekompensacja przewlekłej niewydolności serca, czyli pacjent miał jakieś te objawy, a one stopniowo coraz bardziej narastają. Czy też ostra niewydolność serca z wysokim ciśnieniem, tak, że są objawy przedmiotowe ostrej niewydolności, ale też towarzyszy to wysokie ciśnienie. Często jest zwiększone napięcie współczulne u pacjenta, czyli jest tachykardia, obkurczenie naczyń obwodowych. Tak, może występować właśnie ten istotny obrzęk płuc i ta duszność wynikająca z obrzęku jest tym głównym, dominującym objawem. Może się również rozwinąć wstrząs kardiogenny, czyli u pacjenta spada znacząco ciśnienie, wszystko przez to, że serce nie działa tak, jak powinno. I wtedy mamy hipoperfuzję tkanek, tak, ciśnienie skurczowe poniżej dziewięćdziesięciu, skąpomocz, bezmocz, zaburzenia rytmu, no i właśnie, no jest niedobrze. Czy też izolowana prawostronna ostra niewydolność serca, czy ostra niewydolność serca w przebiegu ostrego zespołu wieńcowego, ale tak naprawdę te schematy, w jaki sposób ostra niewydolność serca może się prezentować i przebiegać, mogą nawzajem na siebie nachodzić, przechodzić i tak dalej. W przypadku ostrych zespołów wieńcowych i ewentualnego ostrego niewydolno-, ostrej niewydolności serca w ich przebiegu istnieje taka skala Killipa-Kimballa. I w tej skali na podstawie tego, co się dzieje w płucach, na ile jest wydolna lub niewydolna lewa komora, no to oceniamy w punktach. No stadium pierwsze to jest nie ma objawów żadnych klinicznych, stadium drugie to delikatne czy bardziej mniej trzeszczenia u podstawy płuc. Natomiast stadium trzecie to jest obrzęk płuc, trzeszczenia praktycznie uogólnione, nad całymi płucami, plus jeszcze warto wtedy zawsze pa- patrzymy ewentualnie na wyniki badania R T G klatki piersiowej. Natomiast stadium czwarte według Killipa Kimballa to jest już wstrząs kardiogenny, pacjent jest we wstrząsie. Żeby rozpoznać ostrą niewydolność serca, no to tutaj trzeba po pierwsze szybko rozpoznać niewydolność serca ostrą i przyczynę ostrej niewydolności serca, żeby jak najszybciej zacząć działać i dać leczenie przyczynowe na tą pierwotną przyczynę, która doprowadziła do ostrej niewydolności serca. W przypadku badania E K G można, możemy zauważyć cechy niedokrwienia, zaburzenia rytmu, zaburzenia przewodzenia, w R T G klatki możemy zobaczyć obrzęk płuc czy płyn gromadzący się w płucnej, co jest bardziej charakterystyczne dla prawokomorowej niewydolności serca, czy też właśnie powiększenie sylwetki serca. W badaniu echokardiograficznym zaburzenia kurczliwości, stan zastawek, na przykład powikłanie ostre, na przykład zawału, to może być pęknięcie mięśnia brodawkowatego w lewej komorze i ostra niedomykalność zastawki mitralnej, czy nieprawidłowości anatomiczne, czy też takie anatomiczne, mechaniczne uszkodzenia, na przykład powikłania zawału mięśnia sercowego, jak pęknięcie ściany serca, tętniak, czy pęknięcie przegrody. No, różne są takie rzeczy, trzeba to popatrzeć. W U S G brzucha możemy zobaczyć poszerzenie żyły głównej dolnej czy płyn w jamie otrzewnej, które bardziej nam wskazują na niewydolność prawej komory mięśnia sercowego. W badaniach laboratoryjnych no, musimy pacjenta mieć pod kontrolą, co tam, jak tam hemoglobina, jak kreatynina, bo chodzi nam o to, czy nerki nie wysiadają, tak? Przy na przykład hipoperfuzji, mocznik, sód, potas, glukoza, troponiny, B N P, troponiny przede wszystkim, żeby wykluczyć O Z W, B N P, N T pro B N P, no, związane z niewydolnością serca, alaty, aspaty mogą być podwyższone, szczególnie w przypadku zastoju prawokomorowego, gazometria krwi tętniczej, pacjent w ciężkim stanie z hipoperfuzją, tkanki nieperfundowane odpowiednio, no one beztlenowo muszą oddychać, no i pojawia się kwasica mleczanowa, kwasica metaboliczna, więc no, gazometria często jest wymagana. W przypadku pacjenta bardziej stabilnego, no to wystarczy nam kontrola saturacji i D-dimery w przypadku, jeżeli już konkretnie podejrzewamy na przykład zatorowość płucną, która mogła być przyczyną ostrej niewydolności serca. No i teraz jak leczyć? Przede wszystkim należy pacjenta hospitalizować na oddziale intensywnej opieki ogólnej lub kardiologicznej, jeżeli no, jest problem z wydolnością oddechową, wydolnością właśnie taką kardiologiczną, z ciśnieniem, tak? Pierwsze pytanie, czy jest wstrząs kardiogenny? Jest, nie jest. Jeżeli tak, no to wprowadzamy leczenie farmakologiczne, czy w ostateczności mechaniczne.
aminy presyjne i tak dalej, tak? Jeżeli tego wstrząsu nie ma, no to czy pacjent też jest wydolny oddechowo, musimy wiedzieć. Ewentualnie wtedy zastosować tlenoterapię, czy sposoby nieinwazyjnej wentylacji mechanicznej dodatnimi ciśnieniami, jak w C PAP-ie, B PAP-ie, czy też ostatecznie no właśnie wentylacja mechaniczna na respiratorze. Ostatecznie najszybciej trzeba ustalić przyczynę wymagającą natychmiastowego leczenia, tak? W przypadku O Z W to jest koronarografia z, ze stentowaniem z P C I, ewentualnie jeszcze inne zabiegi w nadciśnieniu, obniżenie szybkociśnienia, arytmię, zastosowanie leków antyarytmicznych, czy ewentualnie kardiowersja w przyczynach mechanicznych, pęknięcie ściany serca, czy to są ostre stany wymagające działania kardiochirurgicznego. W zatorowości płucnej leczenie, szczególnie takiej wysokiego ryzyka, no to tromboliza i leczenie przeciwkrzepliwe, albo w mniejszego ryzyka tylko leczenie przeciwkrzepliwe. No musimy wiedzieć, musimy zadziałać, no bo usunięcie tej przyczyny pierwotnej sprawi, no, że to pacjent się poprawi, tak? Ta niewydolność serca również się poprawi. No i musimy pacjenta ściśle monitorować, jak oddycha, częstotliwość akcji serca, E K G, czy nie ma właśnie cech niedokrwienia, czy nie dostaje arytmii wtórnych na przykład do niedokrwienia, jakie jest ciśnienie, czy nie spada, saturacja. No i czasami wymagane jest inwazyjne monitorowanie hemodynamiczne, ale no przy pac-, u pacjentów z bardzo niskim ciśnieniem. No i teraz jak leczymy w zależności, jaki to jest profil pacjenta. Jeżeli nie ma hipoperfuzji, nie ma cech zastoju, no to dostosować leczenie doustne zazwyczaj u pacjenta wystarczy. W przypadku ciepłego, mokrego, czyli takiego, gdzie nie ma hipoperfuzji, ale jednak jest zastój. I teraz w tym zastoju musimy sprawdzić, czy dominuje nadciśnienie, czy dominuje zastój, ale tak naprawdę w większości przypadków, jeżeli jest zastój, jeżeli jest nadciśnienie, to leki rozszerzające naczynia pozwalają nam zmniejszyć ciśnienie, ale stosujemy je także w zastoju, ponieważ te leki zmniejszają obciążenie następcze dla komór, ale też zmniejszają preload i zmniejszają właśnie powstawanie tych przesięków, tych zastojów. Jednocześnie stosowane są diuretyki, w pierwszej kolejności diuretyki pętlowe, które mają pozbyć się tego nadmiaru płynów, tak? Czyli jeżeli jest mokry pacjent, to musimy go wysuszyć, wysuszamy diuretykami, bo więcej wysiusia. Dalej, cechy zastoju: zimny i suchy. Znaczy, że jest hipoperfuzja, ale nie ma zastoju, czyli diuretyki, nie chcemy diuretyków, nie chcemy leków rozszerzających naczynia, chcemy, jeżeli pacjent potrzebuje, to przetaczać mu płyny, żeby zwiększyć perfuzję obwodową, zwiększyć wypełnienie naczyń, ewentualnie rozważyć leki inotropowo dodatnie, czyli leki, które zwiększają kurczliwość rzut serca, akcję serca. W przypadku pacjenta, gdzie jest i zastój, i hipoperfuzja, pytanie, które musimy sobie zadać, czy pacjent ma ciśnienie niższe niż dziewięćdziesiąt, czyli czy pacjent wchodzi we wstrząs, bo jeżeli pacjent jest wstrząsowy, Wstrząsowy właśnie z niewydolności serca, no to musimy włączyć leki inotropowe, zwiększające kurczliwość i tak dalej. Jeżeli nie uda się podnieść tego ciśnienia, musimy rozważyć leki obkurczające naczynia, tutaj głównie noradrenalina wchodzi w grę, a już po korekcji perfuzji warto no, włączyć diuretyki, żeby ten nadmiar płynów yy, zszedł. Rozważyć mechaniczne wspomaganie krążenia przy braku odpowiedzi na leki, na przykład kontrapulsacja wewnątrzaortalna, ale to już nie na teraz, żeby dokładnie o wstrząsie kardiogennym. No ale w wypadku, jeżeli ciśnienie jest troszeczkę wyższe, no to głównie też można zastosować leki rozszerzające naczynia, które pamiętacie w przypadku zastoju są spoko, no i, i diuretyki. No i w przypadku, jeżeli to ciśnienie będzie nam spadać, no to leki inotropowo dodatnie. I właśnie, jakie te leki stosujemy, te grupy leków? Wśród leków rozszerzających naczynia, o którym Wam mówiłem, które stosujemy głównie, gdzie jest hipoperfuzja, gdzie jest zastój, to te leki, to jest przede wszystkim nitroprusydek, nitrogliceryna. Nie chcemy ich stosować u pacjentów z niskim ciśnieniem, tak? Absolutnie nie wchodzą w rachubę, bo zmniejszają ciśnienie u pacjenta. W przypadku na przykład zastoju i też dużego ciśnienia to chcemy je dać, ale no w przypadku niskiego nie i musimy to ciśnienie kontrolować. Najczęściej stosowany lek właśnie we wlewie to nitrogliceryna, początkowo dziesięć do dwudziestu mikrogram, i możemy zwiększać te dawki stopniowo maksymalnie do dwustu mikrogram na minutę, ale cały czas kontrolować ciśnienie, czy nie spadnie nam na za niskie, bo w przypadku spadku poniżej dziewięćdziesięciu należy dawkę redukować, a gdy nadal spada, wstrzymać podawanie leków. Należy też pamiętać, że przy stosowaniu nitrogliceryny po jakimś czasie rozwija się tolerancja i warto dać kilkugodzinną przerwę od tego ciągłego wlewu. Nitroprusydek rzadziej stosowany, ale u chorych z ciężkim, ostrą niewydolnością serca, w przebiegu właśnie nadciśnienia czy niedomykalnością zastawki mitralnej, ale nie stosujemy u pacjentów, u których występuje ostry zespół wieńcowy. No i przy długim stosowaniu z nitroprusydku powstają jakieś takie tiocyjanki, cyjanki, mogą być bóle brzucha, splątanie drgawki, ale to, co na, najbardziej w głowie pamiętajcie, to, że właśnie przy hipoperfuzji, przy zastoju stosujemy leki rozszerzające naczynia, ale nie jeżeli spada nam ciśnienie. Tak? I najczęściej to jest nitrogliceryna, ale przeciwwskazania to do nitrogliceryny warto pamiętać, że za, w zawale prawej komory, w niskim ciśnieniu, przy tachykardii czy w ostatnich czterdziestu ośmiu godzinach stosowaniu inhibitorów fosfodiesterazy piątej, które mają działanie rozszerzające naczynia, to jest Viagra na przykład, tak? Na przykład leki diuretyczne, no to przede wszystkim diuretyki pętlowe to jest nasza podstawa. Tam, gdzie jest przewodnienie, tak? Albo w krążeniu płucnym, albo w obwodowym mega obrzęki wywalone, no to absolutnie. Monitorujemy diureza. Najlepiej, jeżeli pacjent jest w ciężkim stanie, to go zacewnikować. No też w ogóle, no to Głupio by było tego nie zrobić, tak? Żeby patrzeć, jak ta diureza wygląda, bo w przypadku no, dużego stosowania diuretyków też przejściowo czynność nerek może się pogorszyć. Kontrolować kreatyninę, sody, potasy, tak? No bo to wszystko będzie spadało, bo i sód, i potas, wszystko będzie z moczem uciekać i wtedy ewentualne niedobory potasu, magnezu muszą być wyrównywane. W przypadku przewodnienia całkiem umiarkowanego stosujemy furosemid najczęściej albo właśnie dożylnie, albo doustnie, zazwyczaj między dwadzieścia a czterdzieści miligramów na dzień, ale wszystko należy leczenie dostosowywać do stanu pacjenta, do diurezy, albo ewentualnie torasemid, które ma dłużej rozłożone w czasie, spokojniejsze działanie, ale często mniej skuteczne niż furosemid. Furosemid no, jest stosowany, jeżeli dożylnie, jest stosowany w ampułkach. Pamiętajcie, jedna ampułka furosemidu ma dwa mililitry, a jeden mililitr dziesięć miligramów. Jedna ampułka to jest dwadzieścia miligramów, czyli dwadzieścia czterdzieści to jest jedna, dwie ampułki furosemidu. No to w takim żargonie szpitalnym to się przydaje, bo tam się operuje często właśnie takim już jedną podałem, jedną ampułkę, dwie, trzy ampułki furosemidu, coś takiego. W przypadku ciężkiego przewodnienia. Furosemid już w większych dawkach lub we wlewie, lub torasemid we większych dawkach. Torasemidu we wlewie się nie daje, tak wychodzi z tego. I furosemid we wlewie jest lepszy. Jest skuteczniejszy od dawania po prostu pojedynczego bolusa i stosujemy we wlewie przez pierwsze sześć godzin lep-, lepiej nie dawać więcej niż sto, a zacząć od dawki korespondującej z dawką, którą pacjent do tej pory normalnie stosował, jeżeli stosował wcześniej. I w ciągu doby nie dawać mu więcej niż dwieście czterdzieści miligramów, ale furosemid czterdzieści sto wtedy jest albo dożylnie, już wtedy doustnie nie, bo często przy ciężkim przewodnieniu, często przy zastoju, to również obrzęknięte są jelita i wchłanianie z jelit leku jest znacząco ograniczone, więc wtedy głównie stosowanie dożylnie diuretyku. Jeżeli diuretyk nadal nie daje rady mimo zwiększenia dawek, warto pomyśleć o dodaniu kolejnego diuretyku, albo hydrochlortiazydu, albo spironolaktonu właśnie w takich dawkach diuretycznych. W przypadku, jeżeli to nie daje rady, można pomyśleć o dodaniu dobutaminy albo dopaminy, które mają zwiększyć rzut serca, przez to też przepływ przez nerki i jakby w tym wszystkim jakby wspomóc działanie leków diuretycznych. Jeżeli to dalej nie daje rady, pacjent jest oporny, obrzęki nadal występują, trzeba rozważyć ultrafiltrację albo hemodializę, ponieważ możliwe, że nerki pacjenta już nie pracują i inaczej trzeba po prostu tego nadmiaru płynów pacjenta pozbawić. Inna grupa leków to leki inotropowe zwiększające rzut kurczliwość serca, stosowane w przypadku hipoperfuzji i hipotensji, czyli tego, że spada nam ciśnienie skurczowe poniżej dziewięćdziesięciu.
Rutynowo, jeżeli hipotensja wynika z hipowolemii, czyli ze zmniejszonej objętości krwi lub jakichś takich przyczyn, które można łatwo odwrócić, no to rutynowo nie podajemy tych leków. Na przykład wtedy przetaczamy płyny, żeby zwiększyć ciśnienie. Absolutnie należy monitorować E K G, ponieważ te leki inotropowe no, zwiększają pobudzenie układu współczulnego i mogą doprowadzić do rozwinięcia arytmii. Z takich leków to najważniejsze to dopamina. Tu są różne dawki. Dawka średnia, która działa głównie na serce, zwiększając rzut, to jest między trzy a pięć mikrogram na kilogram na minutę, bo we wlewie są podawane te tak zwane aminy presyjne i we wlewie do właśnie wkłucia centralnego. W przypadku dużej dawki powyżej pięciu, ale nie więcej niż trzydzieści mikrogram na kilogram na minutę, działa głównie przez receptory alfa-adrenergiczne, obkurczając naczynia, a to może być niekoniecznie dobre w przypadku ostrej niewydolności serca, bo zwiększa afterload dla serca, no nie, że serce ma większy opór do wypchnięcia tej krwi. Dobutamina też właśnie głównie we wstrząsie kardiogennym od dwóch do dwudziestu, zwiększa rzut akcji, kurczliwość, ale bardzo duże dawki również mogą kurczyć naczynia. Inne grupy leków, które nie działają na układ współczulny, to jest milrynon, który działa głównie jako inhibitor fosfodiesterazy, przez co zwiększa się stężenie takiego przekaźnika C M P w mięśniu sercowym, przez to zwiększa się kurczliwość mięśnia sercowego, albo lewosymendan, który zwiększa wrażliwość białek kurczliwych, tych miozyny, aktyny, na wapń i wtedy zwiększa się kurczliwość mięśnia sercowego. Digoksyna, o której więcej mówię w przypadku leków stosowanych w niewydolności serca i leków antyarytmicznych, głównie stosowana w ostrej niewydolności serca, która jest wywołana tachyarytmiami, głównie migotanie przedsionków, ale nie wtedy, kiedy mamy ostry zespół wieńcowy. I ostatnia jeszcze grupa leków to leki, które obkurczają naczynia w przypadku hipoperfuzji, hipotensji, mimo dobrego nawodnienia, często we wstrząsie kardiogennym, mimo stosowania leków inotropowo-dodatnich, mają poprawić ukrwienie krytycznych narządów wewnętrznych kosztem krążenia na obwodzie. Co to znaczy? Że jeżeli te leki obkurczą na naczynia na obwodzie, w kończynach, to zwiększy się ciśnienie ogółem, ciśnienie tętnicze we krwi i zwiększy się na przykład przepływ przez wątrobę, przepływ przez nerki, a nerki, przepływ przez nerki, przepływ przez mózg jest krytyczny w tym momencie dla dalszego funkcjonowania i dla przeżycia, więc to scentralizowanie krążenia trochę wywołane lekami obkurczającymi naczynia przejściowo no, zapobiega krytycznemu niedokrwieniu tych narządów, tych krytycznych narządów tak naprawdę. Najczęściej tutaj stosowana jest właśnie noradrenalina. Do, wszystkie te leki i inotropowe, i obkurczające naczynia są stosowane zazwyczaj w formie dożylnej. W dawce zero przecinek dwa do jeden mikrogram na kilogram na minutę, głównie we wstrząsie kardiogennym. Ostrożnie bardzo.
Wtedy, kiedy mimo inotropowego i dobrej płynoterapii nie udaje nam się uzyskać odpowiednio wysokiego ciśnienia, a wskazana u chorych, gdzie jest ostra niewydolność serca z towarzyszącą sepsą. Dopamina. Dopamina, jak mówiłem, w dużych dawkach, tych powyżej pięciu, ma działanie naczynia obkurczające, ale noradrenalinę wolimy bardziej od wysokich dawek dopaminy. No i zostaje jeszcze adrenalina, która stosowana jest praktycznie tylko w resuscytacji. jeden miligram co trzy do pięciu minut adrenaliny jest stosowany, ale no to jeszcze mam nadzieję, że przyjdzie czas na odcinki głównie o wstrząsie kardiogennym, głównie o czym innym, ale mam nadzieję, że taki krótki zarys, o co chodzi w lekach stosowanych też w ostrej niewydolności serca, no, że troszkę się z tego odcinka dowiedzieliście. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dzięki bardzo za ten odcinek, zapraszam do obejrzenia innych odcinków na kanale, a jeżeli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj kanał klikając w guziczek. Możesz również zostać moim patronem i wesprzeć mnie w tworzeniu filmów. Do zobaczenia!